Witajcie na kanale czajna kropka p l. W tym materiale opowiem Wam trochę o wolnoobrotowej wyciskarce od Xiaomi o mocy stu pięćdziesięciu watów. Dokładnie jaki to jest model widzicie właśnie na ekranie. Urządzenie wyróżnia się świetnymi parametrami, niską ceną oraz dobrymi opiniami kupujących i to właśnie najbardziej przekonało mnie do zakupu. Urządzenie zostało zakupione w oficjalnym sklepie na AliExpress podczas wyprzedaży z okazji jedenastych urodzin AliExpress. Udało mi się załapać na super okazję AliExpress, w której cena z polskiego magazynu wynosiła pięćdziesiąt dziewięć dolarów i siedemdziesiąt pięć centów. Informacje o takich promocjach możecie znaleźć na stronie czajna kropka p l. Wszystkie linki zostawię w opisie pod filmikiem. Natomiast standardowa cena wyciskarki to osiemdziesiąt do stu dolarów, w zależności czy są kupony sprzedawcy. Warto także zwrócić uwagę na to, że urządzenia wysyłane są z europejskich magazynów i dzięki temu przesyłka trafia do nas kurierem w kilka dni od zamówienia bez dodatkowych kosztów celnych. Jeśli chodzi o gwarancję, to sklep daje jeden rok od zamówienia na silnik oraz akcesoria. Z informacji dostarczonej do kompletu można wyczytać, że pięciogwiazdkowa recenzja na AliExpress przedłuża okres gwarancji na wszystkie akcesoria oprócz głównego urządzenia. Przejdźmy teraz do zawartości opakowania. Wewnątrz można znaleźć takie elementy jak informacja o gwarancji, znalazł się nawet język polski oraz instrukcja obsługi. Tutaj języka polskiego już nie ma. Szczotka do czyszczenia, wąski plastikowy popychacz, dodatkowy wkład do lodów, pojemnik na sok o pojemności jednego litra oraz pojemnik na odpadki o pojemności zero przecinek osiem litra, zapasowe gumowe zatyczki, no i na końcu najważniejsze, czyli wyciskarka wolnoobrotowa, w której nałożone są takie elementy jak główne urządzenie z silnikiem, pojemnik na wrzut owoców, warzyw oraz pojemnik z dwoma wylotami, w którym jest siedmiosegmentowa spirala plus dwa filtry. Wyciskarka M I U I wykonana jest z bardzo dobrych jakościowo materiałów, wszystkie elementy są dobrze spasowane i uszczelnione. Jej wymiary to takie jak widzicie na ekranie, a waga około czterech kilogramów. Działa stosunkowo cicho, przy twardych składnikach jak marchew troszkę minimalnie głośniej. W czasie pracy poziom hałasu nie przekracza sześćdziesięciu decybeli. Wewnątrz podstawy urządzenia umieszczono silnik o mocy stu pięćdziesięciu watów, który pozwala na osiągnięcie stabilnych czterdziestu trzech obrotów na minutę. Według zaleceń producenta, aby nie obciążać i uszkodzić silnika, wyciskarka nie powinna pracować w ciągłym trybie więcej jak dwadzieścia minut. Obsługiwana jest w prosty sposób, za pomocą jednego przycisku na uchwycie. I tutaj taka mała uwaga od producenta, że nie należy przełączać od razu z trybu on do R, czyli do wstecznego. I jeśli chodzi o symbole, to on uruchamia urządzenie, nie trzeba trzymać, O wyłącza, O bądź zero wyłącza urządzenie i R uruchamia tryb wsteczny, gdyby na przykład coś się zablokowało. I tutaj w tym przypadku trzeba trzymać przycisk. Otwór do wrzutu jest stosunkowo duży i wygodny.
Siedmiosegmentowa spirala ślimaka pozwalająca na wrzucenie większych kawałków jest ciężka i dobrze wykonana. Korpus posiada dwa wyloty, jeden służy do soku, a drugi do wyciskanej masy. Otwór na sok posiada również praktyczne zamknięcie, które można zamontować lub zdemontować, dzięki któremu nic nie wycieknie, jeśli na przykład nie mamy przygotowanego kubka lub pojemnika. Zaraz po tym, jak wyciskarka miui do mnie dojechała, zacząłem testowanie. Jest używana przeze mnie praktycznie codziennie, próbowałem już wielu owoców i warzyw i mogę stwierdzić, że jest to ciche i wytrzymałe urządzenie, które bardzo łatwo się czyści. Poszczególne części, w tym spirale, opłukuje się po prostu pod wodą. Produkty, z których chcemy zrobić sok, wkłada się od góry. Szyjka jest na tyle szeroka, że nie trzeba kroić wszystkich owoców i warzyw. Na drobniejsze kawałki zaleca się jednak pokroić te najtwardsze, jak na przykład buraki czy marchew. Zastosowany system pozwala na zrobienie soku z minimalną i większą ilością miąższu. Ustawia się to na zasadzie ułożenia większego filtra w jeden z dwóch trójkątów w mniejszym filtrze. Można dodatkowo dokupić metalowy filtr dla bardzo czystego soku. Na filmiku, którym widzicie, z jeden przecinek trzy kilograma owoców wyszło mi około jednego litra soku z miąższem. I według zaleceń producenta produkty, które zawierają mniej soku, jak na przykład banan, powinny być wrzucane z bardzo soczystymi owocami, jak na przykład pomarańcze. Pulpa z resztek jest bardzo sucha i nie ma potrzeby dwukrotnego mielenia. Jeśli chodzi o plusy, to na pewno jakość wykonania w stosunku do ceny, działa stosunkowo cicho, dobrze radzi sobie z twardymi warzywami, jak na przykład marchew czy buraki, bardzo łatwo się czyści i składa, dobrze wyposażony zestaw, możliwość zakupu części zamiennych. Natomiast jeśli chodzi o minusy, to krótki kabel zasilający około pięćdziesiąt centymetrów i gumowa wkładka pod pojemnikiem z dwoma wylotami. I raz tutaj zdarzyło mi się, że zapomniałem wcisnąć tej wkładki i guma wkręciła się lekko w śrubę, ale na szczęście było już to na samym końcu i nic złego się nie stało. Także o tej gumowej zatyczce pod pojemnikiem trzeba pamiętać. Napiszcie w komentarzu, czy używacie wyciskarki wolnoobrotowe, czy może bardziej odpowiadają Wam sokowirówki. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.